In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Dear family, our meditation today has its foundation in the dogmatic teaching of the Council of Trent, the unchanged and unchangeable truth of the one holy Catholic and Apostolic Church.
Droga rodzino, nasza dzisiejsza medytacja ma swój fundament w dogmatycznym nauczaniu Soboru Trydenckiego, niezmienionej i niezmiennej prawdzie jednego świętego katolickiego i apostolskiego Kościoła. Prawdy, której żaden kapłan, biskup, kardynał ani papież nie może zmienić.
Truth that no priest, no bishop, no cardinal, and no pope can change.
Nie mogą zmienić prawdy, że jeśli jesteś w grzechu śmiertelnym, to przed przyjęciem świętej Eucharystii, ciała, krwi, duszy i boskości naszego Pana Jezusa Chrystusa, musisz najpierw przystąpić do sakramentalnej spowiedzi.
They cannot change the truth that if you are in mortal sin, then before receiving the Holy Eucharist, the body, blood, soul, divinity of our Lord Jesus Christ, you first must go to sacramental confession, period.
Cytując sesję trydencką 13, kanon 11, jeśli ktoś twierdzi, że dostatecznym przygotowaniem do przyjęcia Najświętszego Sakramentu Eucharystii jest sama wiara, niech będzie wyklęty.
To quote Trent, Session 13, Canon 11, specifically, if anyone says that faith alone is sufficient preparation for receiving the sacrament of the Most Holy Eucharist, let him be anathema.
Innymi słowy, niech będzie przeklęty. Trydent kontynuuje. I aby tak wielkiego sakramentu nie przyjmować niegodnie, a więc ku śmierci i potępieniu, ten sam święty Sobór postanawia i oświadcza, że ci, którzy świadomi są ciężkiego grzechu, jakkolwiek sądziliby, że za niego żałują, o ile mogą mieć spowiednika, powinni najpierw odbyć sakramentalną spowiedź.
In other words, let him be accursed. Let him be damned. I didn't make that up. Trent continues, and lest so great a sacrament be received unworthily, and hence unto death and condemnation, this holy council ordains and declares that sacramental confession, when a confessor can be had, must necessarily be made beforehand by those whose conscience is burdened with mortal sin, however contrite they may consider themselves.
Bez względu na to, jak bardzo skruszonymi mogą się uważać. Widzisz, nie ma znaczenia, że jest ci przykro. Dogmatyczne nauczanie jednego świętego katolickiego i apostolskiego Kościoła mówi, że nadal musisz iść do spowiedzi, zanim przyjmiesz świętą Eucharystię. W przeciwnym razie przyjmujesz ją niegodnie, a tym samym na śmierć i potępienie. A ponadto Trydent kontynuuje. Teraz słuchaj uważnie.
You see, it doesn't matter if you feel sorry.
Słuchajcie bardzo uważnie, droga rodzino. Tak jakby od tego zależało wasze wieczne zbawienie.
The dogmatic teaching of the one holy Catholic and Apostolic Church is you still must go to confession before you receive Holy Eucharist.
Bo tak jest. Trydent kontynuuje ponadto. Jeśli by zaś ktoś odważył się inaczej uczyć, głosić albo uparcie twierdzić lub też bronić w publicznej dyskusji, jest tym samym ekskomunikowany.
Otherwise, you receive it unworthily and hence, quote, unto death and condemnation. And moreover, Trent continues, now listen closely.
I dla przypomnienia, kiedy dogmatyczny Sobór Trydencki powiedział, że każdy, kto ośmielił się nauczać lub głosić inaczej tą prawdę, będzie automatycznie ekskomunikowany.
Listen very closely, dear family, as if your eternal salvation depended on it, because it does. Trent continues, moreover, if anyone shall presume to teach, preach, or obstinately assert, or in public Disputation defend the contrary, he shall be, eo ipso, by the thing in and of itself, excommunicated.
Każdy obejmuje każdego księdza, każdego biskupa, każdego kardynała i każdego papieża. Nie wiem, jak mogłoby to być bardziej jasne. Zastanówmy się nad starą bajką Nowe szaty cesarza, gdzie wszyscy, łącznie z cesarzem, byli winni z powodu ignorancji, tchórzostwa lub strachu, niemówienia prawdy i pozwolili sobie w niedorzecznym myśleniu grupowym udawać, że cesarz faktycznie miał na sobie ubranie.
And for the record, dear family, get this straight. When the Dogmatic Council of Trent said anyone who presumed to teach or preach otherwise than this truth shall be automatically excommunicated.
Dopóki w końcu głupota ich działań i tchórzostwo zostały ujawnione przez słowa jednego dziecka, które w końcu przemówiło i powiedziało prawdę, że król jest nagi.
And dear family, that anyone includes any priest, any bishop, any cardinal, and any pope.
Dziś mamy aktualizację tej starej bajki o nauczaniu i nazywa się Nowe szaty Bergoglio.
With that truth then clearly front and center in your mind, I don't know how it could be any more clear, let us ponder the old fable, The Emperor's New Clothes, where everyone, including the emperor, was guilty out of ignorance, cowardice, and or fear of not speaking the truth, and allowed themselves in preposterous groupthink to pretend
I o tym, jak głos prawdy ujawnia prawdę, że Jorge Bergoglio nie jest papieżem. Teraz posłuchajcie i zrozumcie, droga rodzino, proste fakty, które czynią otwartą procedurę przeciwko Bergoglio. I nie tylko Jorge Bergoglio, ale wszystkim jego wspólnikom w hierarchii. To prosty sposób, aby to zrozumieć. Zacznijmy od zadania prostego pytania.
that the emperor actually was wearing clothes.
Czy Dalaj Lama może być papieżem?
Until finally, the stupidity of their actions and the cowardice of their actions were exposed by the words of one child who finally spoke up and spoke the truth.
Odpowiedź brzmi nie, ponieważ nie jest katolikiem. Czy następcy Marcina Lutra lub jakiejkolwiek przywódca z około 47 tysięcy denominacji, grup schizmatyckich, różnych wyznań, czy oni mogą zostać papieżem?
Why, he's not wearing any clothes at all.
Nie, ponieważ nie są katolikami.
Today, this day, we have an update on that old teaching fable, and it is called Bergoglio's New Clothes, and how the voice of truth exposes the truth that Jorge Bergoglio is not a pope.
Czy każdy imam lub rabin mogą być papieżem? Nie, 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 ponieważ nie są katolikami. Czy Jorge Bergoglio może być papieżem? Nie, ponieważ nie jest katolikiem. To wilk w owczej skórze, jest oszustem, jak każdy z węży Buddy.
Now listen and understand, dear family, the simple facts that make for an open and shut case against Jorge Bergoglio, and not just Jorge Bergoglio, but all his complicit cronies in the hierarchy.
Jego kolesie, tacy jak Blaise Cupich, Robert McElroy, Tomasz Tobin i James Martin, z których wszyscy go wspierają. Ale nie wierz mi na słowo, nigdy nie musisz wierzyć mi na słowo. Ale wszyscy my musimy wierzyć słowu Jezusa. W Mateusza 7:15-20 Pan Jezus nauczał nas, abyśmy uważali na fałszywych proroków.
It's a simple way to understand this. Let us begin by asking a simple question. Can the Dalai Lama be a pope?
Przychodzą do ciebie w owczej skórze, ale wewnętrznie są dzikimi wilkami.
The answer, no, because he is not Catholic.
Po ich owocach ich poznacie. Dobre drzewo nie może rodzić złych owoców, a złe drzewo nie może rodzić dobrych owoców.
Can Martin Luther's successors or any leaders of the something like, depending on who's counting, 47,000 different denominations, schismatic groups, can they be a pope?
Tak więc po owocach ich poznacie.
No, because they are not Catholic.
Zauważ, że Jezus mówił do wiernych zaraz po tym, jak mówił o wąskiej bramie do nieba.
Can an imam or rabbi be a pope?
Cytat.
No, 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 because they are not Catholic.
Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby.
Can Jorge Bergoglio be a pope?
Mówi o piekle.
No, because he is not Catholic.
I powiedział Jezus, że tych, którzy wchodzą przez nią do piekła, jest wielu.
He is a wolf in sheep's clothing.
A potem powiedział, że ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia.
He is a fraud, an imposter, as are every single one of the brood of vipers.
Teraz mówi o niebie. I powiedział, a mało jest takich, którzy ją znajdą.
His cronies, such as Blaise Cupich, Robert McElroy, Nighty Night Baby Tobin, and James Martin, all of whom support him.
Jeśli nie rozumiemy dzisiaj niczego innego, droga rodzino, zdaj sobie sprawę, jak brutalne żmije kontrolują i przewodniczą w zniszczeniu wiary wśród katolików, gdzie nawet przed covidowym koszmarem biskup Callahan powiedział mi prosto w twarz w swoim biurze, że 80% katolików nie odróżnia dobra od zła, ponieważ my, biskupi, nie nauczyliśmy ich przez ostatnie 50 lat.
But do not take my word for it. You never have to take my word for it. But all of us do have to take Jesus' word for it. In Matthew 7, 15 through 20, Jesus the Lord taught us to watch out for false prophets. They come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves.
Teraz minęło około 55 lat.
By their fruit you will recognize them.
Nawet przed koszmarem COVID, kiedy biskupi nas zdradzili i porzucili i zamknęli przed nami kościoły.
A good tree cannot bear bad fruit, and a bad tree cannot bear good fruit. Thus, by their fruit you will recognize them.
Mimo że Walmart, Planned Parenthood i sklepy monopolowe były otwarte.
You notice Jesus was talking to the faithful immediately after he spoke about the narrow gate to heaven.
Nawet wcześniej około 80% katolików nie wierzyło w prawdziwą obecność Chrystusa w Eucharystii.
Quote, enter through the narrow gate.
Innymi słowy, odnoszą się one do gniazda żmijowego, dokładnie to, o czym nauczał Jezus.
The gate is wide and the road broad that leads to destruction. He's talking about hell.
Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, ale wewnętrznie są drapieżnymi wilkami.
And he said, Jesus, those who enter hell through it are many.
Po owocach ich poznacie.
And then he said, how narrow the gate and constricted the road that leads to life.
80% katolików już nie wierzy. To jest owoc.
He's now talking about heaven.
Cóż, nic dziwnego, że słowa Jezusa zostały powtórzone przez świętych Piotra i Pawła.
And he said, and those who find it are few.
W 2 Piotra 2 święty Piotr napisał: Znaleźli się jednak fałszywi prorocy wśród ludu, tak samo jak wśród was będą fałszywi nauczyciele, którzy wprowadzą wśród was zgubne herezje.
If we understood nothing else today, dear family, realize how the brood of vipers in control and have presided over the destruction of faith amongst the Catholics.
Wyprą się oni władcy, który ich nabył, a sprowadzą na siebie rychłą zgubę.
Well, even before the COVID nightmare, Bishop Callahan said right to my face in his office that 80% of Catholics did not know right from wrong because we bishops have failed to teach them for the last 50 years.
A wielu pójdzie za ich rozpustą. Przez nich zaś droga prawdy będzie obrzucana bluźnierstwami. A w 2 Mateusza 4 święty Paweł napisał: Nadejdzie czas, kiedy ludzie nie będą tolerować zdrowej doktryny, ale podążać za własnymi pragnieniami i nienasyconą ciekawością.
It's now been about 55 years. And even before the COVID nightmare, when the bishops betrayed and abandoned us and locked us out of church, even though Walmart, Planned Parenthood, and the liquor stores were open for business, even before that, about 80% of Catholics did not believe in the real presence.
Będą gromadzić fałszywych nauczycieli i przestaną słuchać prawdy. Tak więc nasz Pan Jezus, święty Piotr i święty Paweł ostrzegają nas, że wszyscy ostrzegają nas przed fałszywymi pasterzami, fałszywymi prorokami, wężami.
In other words, apply to the brood of vipers exactly what Jesus taught. Watch out for the false prophets that come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious wolves.
I możemy dokładnie powiedzieć, kim oni są, przez złe owoce, które wydają.
By their fruit you will recognize them.
I obserwujcie jeszcze jedną rzecz, zanim przejdziemy do sedna sprawy.
80% of Catholics no longer believe that's the fruits.
O co chodzi?
Well, not surprisingly, Jesus' words were echoed by St.
Użyjmy rozumu, który dał nam Bóg i uświadommy sobie, że szatan nie przyjdzie wpadając przez frontowe drzwi, w płomieniach, w ogniu, otwarcie paląc wszystko na widoku.
Peter and Paul in 2 Peter 2, 1 through 9, St. Peter wrote, but there were also false prophets among the people, just as there will be false teachers among you.
Nie, on tak nie działa.
They will secretly introduce destructive heresies, even denying the sovereign Lord who bought them, bringing swift destruction in themselves.
Szatan będzie infiltrować i wkradać się do hierarchii, tak jak Jezus, Piotr i Paweł powiedzieli. Będą używać szatańskiego, podstępnego i uwodzicielskiego języka szatana, tak jak on to zrobił w ogrodzie.
Many will follow, watch this,
O, na pewno nie umrzecie.
Mamy tysiące lat grzechu, chaosu i śmierci, aby udowodnić, że szatan jest ojcem kłamstwa i wiemy, że szatan, władca świata, nie został jeszcze wypędzony i wiemy, że żyje i ma się dobrze w podstępnym i uwodzicielskim języku hierarchii, aż na sam szczyt, którzy mówią teraz do siebie.
Many will follow their depraved conduct and will bring the way of truth into disrepute. And in 2 Timothy 4, St. Paul wrote, "For the time will come when people will not tolerate sound doctrine, but following their own desires and insatiable curiosity, will accumulate false teachers and will stop listening to the truth."
Tak jak wtedy mówił Kajfasz i jego kolesie, lepiej usuńmy księży mówiących prawdę, zamiast ryzykować smutek i oburzenie ze strony rządu lub zaryzykować naszą pozycję w hierarchii.
So our Lord Jesus, St. Peter and St. Paul all warn us to watch out for the false shepherds, the false prophets, the vipers.
Wróćmy więc do tego, co mamy zrobić, kiedy fałszywych proroków rozpoznajemy po ich owocach.
And we can tell exactly who they are by the bad fruit they produce.
Fałszywych nauczycieli, którzy potajemnie wprowadzają destrukcyjne herezje, którzy mówią lub przynajmniej bezpośrednio sugerują takie rzeczy, że święta Eucharystia może być przyjmowana przez każdego.
And watch, dear family, one last little aside before we get to the heart of the matter. Let us use the brains God gave us and realize Satan is not going to come barging through the front doors ablaze in fire, openly scorching everything in sight.
Katolik, nie katolik, nawet jeśli nie jest w stanie łaski z powodu zamordowania dziecka w łonie matki lub antykoncepcji, lub konkubinatu, rozwodu i ponownego zawarcia związku małżeńskiego poza Kościołem, lub osób tej samej płci, lub jakiegokolwiek stanu grzechu śmiertelnego.
No, that's not the way he works. Satan is going to infiltrate and insinuate himself into the hierarchy, just like Jesus, Peter, and Paul said, who will use Satan's insidious and seductive language, just like he did in the garden.
W rzeczywistości nie musimy nic robić z tymi fałszywymi pasterzami, ponieważ, jak przekazał nam dogmatyczny Sobór Trydencki, oni już automatycznie się ekskomunikowali.
Oh, surely you will not die. We have thousands and thousands of years of sin and mayhem and death to prove that Satan is the father of lies.
Więc, droga rodzino, nadszedł czas, aby podsumować wspaniałe, nowe szaty Jorge Bergoglio.
And we know that he, Satan, the ruler of the world, has not yet been cast out. And we know he's alive and well in the insidious and seductive language of the hierarchy all the way to the top.
Z tego możemy wywnioskować, że nie jest papieżem. Od chwili, gdy Jorge wyszedł po raz pierwszy na balkon ze swoim najlepszym przyjacielem, kardynałem Danielsem z mafii Sankt Gallen, o którym Bergoglio wiedział, że próbował zatuszować innego swojego brata biskupa, który molestował nie jednego, ale dwóch siostrzeńców biskupa.
To say to each other now, as Caiaphas and his cronies said then, better we cancel the truth-telling priests than risk grief and aggravation from the government or risk our position in the hierarchy. So back to what we are to do when we recognize the false prophets by their fruits, the false teachers who secretly introduce destructive heresies, who say, or at least directly infer such things as the Holy Eucharist can be received by anyone, Catholic, non-Catholic, even when not in a state of grace because of baby murdering in the womb, or contraception, or cohabitation, or divorce and remarriage outside the church, or same-sex anything, or any state of mortal sin.
Od chwili, gdy Bergoglio zrehabilitował swojego najlepszego przyjaciela, gwałciciela, biskupa Teodora McCarricka, aż do lata wstydu 2018, kiedy Kościół katolicki stał się pośmiewiskiem świata i katolicy masowo opuszczali Kościół z powodu ciągłego tuszowania nawet kardynałów, którzy gwałcili chłopców. Od chwili, gdy Bergoglio mianował współlokatora McCarricka, kardynała Farrella, na stanowisko szefa watykańskiego gabinetu do spraw życia rodzinnego. Pamiętasz kardynała Farrella, który jak sierżant Schultz z Hogan's Heroes mówił: och, nic, nic nie widziałem, nic nie wiem.
We actually do not have to do anything about them, these false shepherds, because as the dogmatic Council of Trent has handed down to us, they already have automatically excommunicated themselves.
Od chwili, gdy Bergoglio mianował arcybiskupa Paglie szefem Instytutu Jana Pawła II, Paglie, który miał sławnego homoseksualnego i erotycznego malarza, który namalował całą tylną ścianę jego katedry, przedstawiającą na wpół nagiego Jezusa i przedstawiającą jego własne nagie plecy pocierane przez nagiego mężczyznę z wypiętym tyłkiem.
So, dear family, it's time now to summarize Jorge Bergoglio's new clothes, whereupon we can conclude, as we should, he is not the Pope. From the moment Jorge Bergoglio walked out onto the balcony for the first time with his St.
Galen's mafia BFF, Cardinal Danneels, who Bergoglio knew had tried to cover up for another one of his brother bishops who had molested not one, but two of the bishop's nephews.
To jest malowidło w katedrze. Przekonaj się, że mówię prawdę. Później artysta powiedział, że Paglia codziennie nadzorował malowanie tego malowidła i jedyną rzeczą, której nie wolno mu było malować na tylnej ścianie katedry, byli kopulujący ludzie.
From the moment Bergoglio rehabilitated his BFF, boy raper Theodore McCarrick, leading up to the summer of shame of 2018, when the Catholic Church was made the laughingstock of the world, and Catholics left the church in droves because of the continued cover-up of even cardinals who raped boys.
Od chwili, gdy ten sam Paglia pozbył się wszystkich dobrych pracowników Instytutu Życia Rodzinnego Jana Pawła II i ogłosił, że Instytut JP2 nie będzie już nauczał Humanae Vitae. Od chwili, kiedy Bergoglio kazał swoim kumplom biskupom sprowadzić pogańską boginię płodności, Pachamamę, do Bazyliki Świętego Piotra i postawił ją przed ołtarzem, a następnie odprawił ceremonię kultu, nabożeństwo w ogrodzie.
From the moment Bergoglio appointed boy raper McCarrick's housemate, Cardinal Farrell, to be head of the Vatican cabinet post for family life. You remember Cardinal Farrell, who, like Sergeant Schultz from Hogan's Heroes, was all, oh, I saw nothing, I know nothing.
Od chwili, gdy Bergoglio podstępnie wywnioskował, że katolicy nie powinni rozmnażać się jak króliki.
From the moment Bergoglio let Farrell appoint Archbishop Paglia as head of the JP2 Institute, the Paglia who had an infamous homosexual and erotic painter paint the entire back wall of his cathedral, depicting a semi-exposed Jesus and depicting his own naked back being rubbed by a naked man with his butt hanging out.
Od chwili, gdy Bergoglio powiedział, przykazania Boże nie są sztywne, mimo że zostały wyrzeźbione palcem wszechmogącego Boga w kamieniu. Od chwili, w którym powiedział swojemu watykańskiemu kumplowi, kardynałowi Kroni, że chiński komunizm jest wzorem katolickiej sprawiedliwości społecznej i że jest komunistą społecznym, ponieważ odczytuje Jezusa w Ewangeliach jako socjalista.
That's the cathedral mural. See for yourself the truth I speak. For the record, the artist later was quoted as saying, Paglia, appointed by Farrell, McCarrick's roomie.
Mimo że ostatnich 10 katolickich papieży, w tym 3 kanonizowanych świętych, powszechnie potępiło komunizm i socjalizm i powiedzieli, że nie można być nawet umiarkowanym socjalistą, będąc katolikiem.
The artist later was quoted as saying that Paglia supervised the painting of that mural daily. And the only thing that he was not allowed to paint on the back wall of the cathedral was people copulating. From the moment that that same Paglia then got rid of all the good staff at the JP2 Institute for Family Life and announced that the JP2 Institute no longer would teach Humanae Vitae.
Od chwili, w którym Bergoglio umieścił obraz w swoim biurze Jezusa umierającego i schodzącego do piekła i przebaczającego zdrajcy Judaszowi, mimo że Jezus powiedział o Judaszu, lepiej, żeby się nigdy nie urodził.
From the moment Bergoglio had his bishop buddies bring the pagan fertility goddess, the Pachamama, into St.
Od chwili, gdy Bergoglio miał 5 spotkań z zatwardziałym ateistą z Kalfarim, który poinformował, że Bergoglio powiedział, że ci ludzie, którzy nie żałują i dlatego nie mogą otrzymać rozgrzeszenia, znikają po śmierci, ponieważ piekło nie istnieje, a raczej znikanie grzesznych dusz istnieje.
Peter's and set it down in front of the altar and then held a worship service in the garden. From the moment Bergoglio insidiously inferred that Catholics should not breed like rabbits. From the moment Bergoglio said the Ten Commandments were not rigid, even though they were carved by the finger of Almighty God himself in stone.
Zgaduję, że po prostu idą w nicość.
From the moment Bergoglio let his Vatican cardinal crony say that Chinese communism is the model of Catholic social justice, and that he's a commie socialist because he reads Jesus in the Gospels as a socialist, even though the last 10 Catholic popes, including 3 canonized saints, universally condemned communism and socialism and said we cannot even be a moderate socialist and be Catholic.
Stwierdzam, że Bergoglio z jego typowym, bergoliańskim modus operandi nigdy wyraźnie temu nie zaprzeczył ani nie poprawił, przedstawiając prawdę. Od chwili, w którym Bergoglio podpisał porozumienie z Abu Dhabi, niszcząc fundamentalną i niemożliwą do pogodzenia różnicę między Kościołem katolickim a wszystkimi innymi religiami. A następnie odważył się powiedzieć, że Bóg chciał pluralizmu religijnego.
From the moment Bergoglio put a statue and picture in his office of Jesus dying and going down to hell and forgiving Judas the betrayer, even though Jesus said better he had never been born.
Mimo że Jezus ukrzyżowany w Ewangelii Mateusza 28 dał apostołom nakaz pójścia i nawracania świata do jednej świętej katolickiej wiary.
From the moment Bergoglio had 5 meetings with an avowed atheist who reported that Bergoglio said Those people who do not repent and therefore cannot be forgiven just disappear after death because hell does not exist.
Od chwili, w którym Bergoglio zaatakował klasztory oraz modlitewne życie klauzurowe, które było w Kościele katolickim, sięgając czasów świętego Antoniego Wielkiego Pustelnika około 300 roku, od wielkiego świętego Benedykta około 500 roku, od wielkiej świętej Klary, sięgając początku XII wieku.
Rather, the disappearance of sinful souls exists. I guess they just go poof into nothingness. A statement that Bergoglio, in typical Bergoglian modus operandi, never expressly denied nor corrected by teaching the truth. From the moment Bergoglio signed the Abu Dhabi Agreement, destroying the fundamental and irreconcilable distinction between the Catholic Church and everyone else, and then dared to say that God willed a plurality of religions, even though Jesus, crucified in Matthew 28, gave the apostles the marching orders to convert the world to the one holy Catholic and Apostolic Church.
Od chwili, gdy Bergoglio zaatakował mszę świętą, tradycyjną mszę łacińską i zamiast tego promował bezbożny kult w nowym porządku świata, taki jak umieszczenie piłki plażowej na ołtarzu, dmuchane lalki latające dookoła, parę tańczącą tango przed ołtarzem i pozwalanie ludziom takim jak kardynał Cupich na puszczanie baniek mydlanych i zabawę pośród tego, co powinno być świętym kultem.
From the moment Bergoglio attacked monasteries and convents and the prayerful cloistered life that has been in the Catholic Church dating way back to the great St.
Od chwili, gdy Bergoglio i każdy inny amerykański katolik oprócz kardynała Burke'a pozwolił Bidenowi i Pelosi popełnić świętokradztwo poprzez przyjęcie Komunii Świętej.
Anthony of the Desert circa 300 AD, since the great St. Benedict circa early 500s, since the great St. Clare circa early 1200s.
I tak w innym przypadku kardynał Cupich pozwolił ludziom nie będącym katolikami, takimi jak żydowski burmistrz Chicago Rahm Emanuel i lesbijka, metodystka, prawniczka Lightfoot, popełnić świętokradztwo przed nim samym, ponieważ siedział tam od samego początku.
From the moment Bergoglio attacked the Holy Mass of the Ages, the traditional Latin Mass, and instead promoted the godless worship he allows in the New World Order, like putting a beach ball on the altar, having these air puppets flying around, having a couple perform a tango in front of the altar, and allowing people such as Cupich having soap bubbles and pooling the game in the midst of what is supposed to be sacred worship.
Ale Bergoglio miał właśnie wielką sesję zdjęciową z Billem Clintonem i pomiotami Sorosza. Pamiętacie?
From the moment Bergoglio and every single other American Catholic save Cardinal Burke let Biden and Pelosi commit sacrilege receiving Holy Communion, and, like in Cupich's case, let people non-Catholic, like the Jewish Chicago mayor Rahm Emanuel and the lesbian Methodist Chicago mayor Lori Lightfoot, commit sacrilege before as he sat right there.
Bill i Hillary Clinton odmówili, aby powstać i oklaskiwać świętą matkę Teresę z Kalkuty za jej obronę nienarodzonych. Cała reszta owacja na stojąco, a Bill i Hillary siedzieli z kamiennymi twarzami. Och, ale w zeszłym tygodniu dostał zdjęcie Jorge Bergoglio z synami Sorosza. Ale Bergoglio nie mógł znaleźć chwili czasu na spotkanie z kardynałem Josephem Zenem, który był atakowany przez chiński komunistyczny rząd.
From the moment Bergoglio just had a big photo op with Bill Clinton and the Soros spawn, remember Bill and Hillary Clinton, refused to stand and applaud Mother Teresa, Saint Teresa of Calcutta, for her defense of the unborn.
Od chwili, gdy Bergoglio i jego amerykańscy kardynałowie promowali i wspierali diaboliczną klęskę na południowej granicy, gdzie zaginęło 85 tysięcy lub więcej dzieci, a kilka diecezjalnych katolickich organizacji charytatywnych, takich jak ta kontrolowana przez najnowszego przyjaciela Bergoglio, kardynała San Diego, McElroya, zbiło fortunę, pomagając nielegalnym kryminalistom, co jest przestępstwem federalnym.
Everybody else standing ovation. Bill and Hillary sat there stone-faced. Oh, but he gets a photo op with Jorge Bergoglio this past week with the Soros sons, even as Bergoglio couldn't seem to find time to meet with Cardinal Joseph Zen, who was under attack from the Chinese Communist government. From the moment Bergoglio and his American cardinal cronies promoted and Fostered the diabolical debacle at the southern border, where 85,000 or more children have disappeared, and several diocesan Catholic charities, such as the one under the control of Bergoglio's newest BFF, new San Diego Cardinal McElroy, have made a fortune aiding and abetting criminal illegals, which is a federal crime, even though we know through that glorious new movie, Sound of Freedom, starring the great Jim Caviezel in his portrayal of Tim Ballard's rescue of sex-trafficked children, reveal that this border debacle is the spawn of hell for sex trafficking, and Catholic charities under these bishops and these cardinals are in it deep.
Nawet jeśli wiemy, dzięki temu wspaniałemu nowemu filmowi Dźwięk Wolności z wielkim Jimem Caviezelem w roli głównej, jego roli Tima Ballarda, ratującego dzieci ofiary handlu seksualnego, że ta klęska graniczna jest pomiotem piekielnym dla handlu seksualnego, a katolickie organizacje charytatywne pod rządami tych biskupów i kardynałów są w tym głęboko. Od chwili, gdy Bergoglio przyjmował notorycznych, bluźnierczych artystów w kaplicy sykstyńskiej i dał dla zabawy kciuka w górę facetowi, który włożył krucyfiks Chrystusa do kubka z moczem, a obraz zatytułował Sikanie Chrystusa.
From the moment Bergoglio just received notorious blasphemous artists into the Sistine Chapel and gave a thumbs up to the guy there who put a crucifix of Christ into a cup of urine and entitled the picture, Piss Christ.
Dał mu kciuka w górę. Od chwili, gdy odrzucił dłoń pobożnej starszej kobiety, próbującej pocałować papieski pierścień, ale później pozwolił homoseksualiście, ubranemu tylko w białą przepaskę na biodrach, publicznie uklęknąć przed nim i pocałować jego pierścień.
He gives him a thumbs up. From the moment Bergoglio slapped the hand away of a pious older woman attempting to kiss the papal ring, but later let a homosexual dressed only in a white loincloth very publicly kneel down before him and kiss his ring.
Od chwili, gdy Bergoglio niedawno mianował absolutnego heretyka arcybiskupa Wiktora Fernandeza na szefa dykasterii do spraw doktryny wiary, a którego wcześniejsze błędy doktrynalne przyniosły mu czerwoną flagę w Rzymie i którego złe wyniki dyscyplinowania księży oskarżonych o molestowanie seksualne również przyniosły mu czerwoną flagę w Rzymie.
From the moment Bergoglio recently appointed an absolute heretic, Archbishop Victor Fernandez, as head, of the dicastery for the doctrine of the faith, whose previous doctrinal errors earned him a red flag file in Rome, and whose bad record on disciplining priests accused of sexual abuse earned him a red flag in Rome.
W swojej książce z 1995 roku zatytułowanej Uzdrów mnie ustami. Sztuka całowania zawarł erotyczne i przerażające fragmenty.
In his 1995, entitled, Heal Me With Your Mouth, The Art of Kissing, contains erotic and horrific passages, all of which gave rise to the great Liz Yore's statement that this appointment, this one, Fernandez, might be the most catastrophic and unconscionable appointment of Bergoglio's 10-year reign, and that this appointment is going to set back the clergy abuse victims another 50 years.
Powołanie tego Fernandeza to najbardziej katastrofalna i nieodpowiedzialna nominacja dziesięcioletnich rządów Bergoglio. A to rozczarowanie cofa ofiary molestowania przez duchownych o kolejne 50 lat. Droga rodzino, wspomniałem tylko 20 sytuacji i momentów, których jest niezliczona ilość i które ujawniają niezaprzeczalny fakt, że Jorge Bergoglio jest dokładnie tym, kogo Jezus, święty Piotr i święty Paweł definiują jako fałszywego proroka, fałszywego nauczyciela i kogoś, który podejmuje, potajemnie wprowadza destrukcyjne herezje.
Dear family, that's just 20 of the from the moment moments, too countless to mention, that reveal and define the incontrovertible fact that Jorge Bergoglio is exactly what Jesus, St.
Jorge Bergoglio zrobił to na więcej sposobów, ale szczególnie poprzez jego świętokradztwo przeciwko świętej Eucharystii.
Peter, and St. Paul identified. A false prophet, a false teacher, and someone who secretly introduces destructive heresies.
Automatycznie ekskomunikował się z Kościoła katolickiego.
Jorge Bergoglio has, in more ways than we Count, but particularly through his sacrilege against the Holy Eucharist, excommunicated himself automatically from the Catholic Church.
Ponownie, jak zawsze, nie wierz mi na słowo. Kardynał święty Robert Bellarmin, doktor Kościoła, napisał, że ludzie nie są zobowiązani lub zdolni do czytania zamysłów serc, ale kiedy widzą, że ktoś jest heretykiem na podstawie jego zewnętrznych dzieł, osądzają go jako czystego heretyka i potępiają go jako heretyka.
Again, as always, don't take my word for it. Cardinal St. Robert Bellarmine, doctor of the Church, wrote, "For men are not bound or able to read hearts, but when they see that someone is a heretic by his external works, they judge him to be a heretic, pure and simple, and condemn him as a heretic.
Patrz De Romano Pontifice, Księga druga, rozdział 30.
Go look at De Romano Pontifice, Book 2, Chapter 30.
Więc co mamy teraz zrobić?
So what are we to do now?
Co mamy zrobić, gdy rozpoznajemy takiego fałszywego proroka, takiego heretyka, taką ekskomunikowaną żmiję jak Jorge Bergoglio?
What are we to do when we recognize such a false prophet, such a heretic, such an excommunicated viper as Jorge Bergoglio?
Czy mamy po prostu odpuścić i przyjąć heretycki, ultramontański pogląd, że papież może robić wszystko, co mu się podoba, ponieważ jest papieżem?
Do we just let it go and take a heretical, ultramontanist view that the Pope can do whatever he darn well pleases, because he's the Pope?
A poprawianie go nie należy do naszych kompetencji?
And correcting him is above our pay grade?
Nie, absolutnie nie.
No, absolutely not.
Żmije w hierarchii chciałyby, abyś tak myślał.
Oh, the vipers in the hierarchy would like you to think that.
Absolutnie nie. Przeciwnie, dogmatyczny Sobór Trydencki dał nam wyraźne wskazówki dotyczące tego, co robić z takimi wilkami w owczej skórze.
Absolutely not. Rather, the Dogmatic Council of Trent gave us explicit direction about what to do about such wolves in sheep's clothing.
Cytuję. Ponieważ nie wystarczy tylko ogłosić prawdy, chyba że błędy zostaną ujawnione i odrzucone.
Quote, "Since it is not enough just to declare the truth, unless errors be exposed and repudiated, it has seemed good to the Holy Council to state these canons so that the Catholic doctrine being already known, all, that means us, dear family, all, may understand also what are the heresies that they ought to guard against and avoid.
Święty Sobór uznał za słuszne uściślić te kanony tak, aby doktryna katolicka była znana wszystkim. Wszystkim. To oznacza, że my, droga rodzino, wszyscy możemy zrozumieć również, jakich herezji powinniśmy się wystrzegać i unikać. Jeśli ktoś będzie ośmielał się nauczać, kaznodzieja uparcie twierdzić lub w publicznej debacie bronić czegoś przeciwnego, zostanie tym samym ekskomunikowany.
If anyone shall presume to teach, preach, or obstinately assert, or in public disputation defend the contrary, he shall be, eo ipso, by the thing itself, excommunicated.
Więc dzisiaj mamy aktualizację tej starej bajki Nowe szaty cesarza i nazywa się Nowe szaty Bergoglia.
So today we have an update. We've had an update on that old fable, Emperor's New Clothes, and it's called Bergoglio's New Clothes.
Dziś rzuciliśmy światło prawdy na niego oraz ujawniliśmy i odrzuciliśmy tylko część burzliwych herezji Bergoglio.
Today we have shed the light of truth on him and exposed and repudiated just some of Bergoglio's destructive heresies.
Właśnie przeszliśmy przez 20 z nich, przez które sam się ekskomunikował.
We just went through 20 of them, by and through which he has excommunicated himself.
Przez to, co powiedział i zrobił, i przez to, czego nie powiedział i nie zrobił.
Bergoglio has, by what he has said and done, and by what he has failed to say and do, he has, as St.
Odszedł od Kościoła, jak nauczał święty Tomasz z Akwinu. Zrozum, droga rodzino, że nie jesteśmy schizmatykami, gdy trzymamy się mocno depozytu wiary, trzymając się niezmienionej i niezmiennej prawdy.
Thomas Aquinas taught, schismed away from the church. Understand, dear family, we are not the schismatics when we hold fast to the deposit of faith, by holding fast to the unchanged and unchangeable truth.
To raczej Bergoglio i jego kumple, jego serdeczni przyjaciele są schizmatykami, którzy dokonali schizmu.
Rather, it is Bergoglio and his buddies, his BFFs, who are the schismatics, who have schismed far from the one holy Catholic and Church.
Są daleko od jednego świętego katolickiego i apostolskiego kościoła. Oni są schizmatykami, droga rodzino, a nie my. Więc, droga rodzino, niech łuski spadną z waszych oczu.
They are the schismatics, dear family, not us. So, dear family, let the scales fall from your eyes.
Ani Dalaj Lama, ani Marcin Luter, ani imam, ani rabin nie może być papieżem, ponieważ żaden z nich nie jest katolikiem.
Neither the Dalai Lama, nor Martin Luther, nor an imam, nor a rabbi can be a pope, because none of them are Catholic.
Bergoglio też nie może, ponieważ też nie jest katolikiem.
Neither can Bergoglio, because Bergoglio is not Catholic.
Ale nie wierz mi na słowo. Nie musisz wierzyć mi na słowo. Święty Robert Bellarmin, kardynał i doktor Kościoła, czerpiący z 1500 lat depozytu wiary świętych i męczenników, takich jak święty Tarcysjusz, który bronił świętej Eucharystii aż do męczeńskiej śmierci, takich jak święty Karol Luongo i jego towarzysze, którzy stanęli przeciwko homoseksualnym zalotom króla i byli torturowani i w konsekwencji zamęczeni.
But don't take my word for it. Again and again, you never have to take my word for it. St. Robert Bellarmine, Cardinal and Doctor of the Church, drawing upon 1,500 years of the deposit of faith of saints and martyrs, such as St. Tarcisius, who defended the Holy Eucharist unto his martyrdom, such as St. Charles Lwanga and his companions, who stood up against the king's homosexual advances and were tortured and martyred as a consequence.
Święty Robert Bellarmin, kardynał i doktor Kościoła, napisał, cytuję:
St. Robert Bellarmine, Cardinal and Doctor of the Church, wrote, and I quote, "A pope, manifestly a heretic, ceases in himself to be pope and head in the same way he ceases to be a Christian and a member of the body of the church.
Papież, ewidentnie heretyk, przestaje być papieżem i głową Kościoła w ten sam sposób, w jaki przestaje być chrześcijaninem i członkiem ciała Kościoła. I z tego powodu może być osądzony i ukarany przez Kościół.
And for this reason can be judged and punished by the church."
Ale nie wstrzymuj oddechu, czekając na którąkolwiek z 99 żmij, które Bergoglio mianował na kardynałów.
But don't hold your breath, waiting for any of the 99 vipers Bergoglio has named as a cardinal, like the newest Heal Me With Your Mouth Fernandez.
Jak najnowszy uzdrów mnie swoimi ustami, Fernandez.
Don't expect any of his cronies to throw him out any more than the Sanhedrin threw out Caiaphas, who championed the crucifixion of Jesus Christ our Lord.
Nie oczekuj, że którykolwiek z jego kolesiów wyrzuci go, podobnie jak Sanhedryn nie wyrzucił Kajfasza, który popierał ukrzyżowanie Jezusa Chrystusa, naszego Pana.
Instead, dear family, let us use the brains God gave us and realize, confess, Jorge Bergoglio is not the Pope because Jorge Bergoglio is not Catholic.
Zamiast tego użyjmy mózgów, które dał nam Bóg i przyznajmy się do winy. Bergoglio nie jest papieżem, ponieważ Jorge Bergoglio nie jest katolikiem. Jest oszustem. Jest oszustem, jest żmiją z piekła rodem.
He is a fraud. He is an imposter.
Oto notatka do Bergoglio i każdego amerykańskiego kardynała.
He is a viper from hell. It's a memo to Bergoglio and every American cardinal, save Cardinal Burke.
Kiedy umrzesz, to nie potrwa długo i spotkasz Jezusa Chrystusa Pana.
When you die, and it won't be long, and you meet Jesus Christ the Lord, beside him will be standing Saint Tarcisius, Saint Charles Lwanga, and Saint Robert Bellarmine, and they will block the entrance to heaven and watch you fall to your eternal damnation into the unquenchable fires of hell.
Obok Niego będzie stać święty Tarsycjusz, święty Karol Luongo i święty Robert Bellarmin. I oni zablokują wejście do nieba i będą patrzeć, jak spadasz na swoje wieczne potępienie w nieugaszone ognie piekielne. To jest, tak opisał to Jezus. A ja mogę tylko powiedzieć z miłości i troski o Ciebie, droga rodzino, o wieczne dusze, które oni prowadzą na manowce.
That's how Jesus described it. To which I only can say, out of love and concern for you, dear family, the eternal souls they are leading astray, this cannot happen soon enough.
To nie może stać się wystarczająco szybko. Zachowajcie wiarę, droga rodzino. Zachowajcie wiarę w niezmienną prawdę, która była przekazana nam przez 2000 lat, przez świętych i męczenników, prawdziwie katolickich papieży i kardynałów i doktorów Kościoła.
Keep the faith, dear family, keep the faith. Keep the faith in the unchanged, unchangeable truth that has been handed down to us by 2,000 years of saints and martyrs, of really Catholic popes and cardinals, doctors of the church.
Zachowajcie wiarę bez względu na wszystko. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Keep the faith no matter what. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra nequitiam et insidias diaboli esto praesidium. Imperet illi Deus, supplices deprecemur. Tuque, princeps militiae caelestis, Satanum aliosque spiritus malignos, qui ad perditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detude. Amen.